Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Sport Tester. Kilka dni temu trafił do moich rąk nowy numer magazynu Men's Health. To już jest numer majowy. Na okładce znalazłem artykuł, który zainspirował mnie do tego, aby nakręcić o nim odcinek. Mianowicie sześciopak ze stali w 4 tygodnie bez siłowni. Jest to program przygotowany na 28 dni, który składa się z 7 ćwiczeń, które wykonujemy na piłce gimnastycznej bądź jak kto woli na piłce fitness. Nabyłem taką piłkę. Chciałbym Wam dzisiaj pokazać te 7 ćwiczeń i jednocześnie rozpocząć test na samym sobie, czy faktycznie regularne ćwiczenia z tym programem pozwolą mi osiągnąć sukces. W związku z tym podejmuję się wyzwania sześciopak ze stali w 4 tygodnie bez siłowni z wykorzystaniem piłki gimnastycznej. A teraz pokażę Wam, jak wyglądają te ćwiczenia. Ponieważ wcześniej nie dysponowałem taką piłką gimnastyczną, to udałem się do jednego ze sklepów sportowych i zakupiłem taką piłkę o rozmiarze L firmy Domyos. Z tyłu jest informacja, że piłka o takim rozmiarze jest przeznaczona dla osób powyżej 185 cm wzrostu. Wydaje mi się, że piłka może być uniwersalna dla każdego, to w zależności od tego, jakie chcemy wykonywać na niej ćwiczenia. Akurat na tych, które chcę Wam pokazać, no taki rozmiar piłki jest niezbędny. Co jeszcze mogę powiedzieć o tej piłce? Ona nie jest droga. Taka piłka kosztuje około 40 zł. I takie piłki można praktycznie dostać w każdym lepszym sklepie sportowym. Ok, mamy piłkę, ale trzeba ją jeszcze napompować. W tym celu również zakupiłem tej samej firmy taką prostą pompkę za 20 parę złotych, która działa troszeczkę jak pompka rowerowa. Zobaczymy, jak nam się sprawdzi. No to co, pompujemy piłkę.
Piłka jest już napompowana. Piłka jest made in China, ale to chyba nikogo nie dziwi. Mimo wszystko sprawia wrażenie całkiem solidnej. Dostałem w zestawie dwa korki do zamykania otworów w piłce i uważam, że jest to kapitalny pomysł, ponieważ wiem z doświadczenia, że takie korki po prostu się gubią. Do wykonania dzisiejszych ćwiczeń będą nam potrzebne oprócz piłki jeszcze dwie hantle. Najlepiej użyć takich z regulowanym obciążeniem, gdzie będzie można zdejmować bądź dokładać talerzyków. Ja jeszcze będę używał koca pod kolana, ponieważ w jednym z ćwiczeń będziemy klęczeć na podłodze. Także polecam zastosować jakąś matę bądź, tak jak w moim przypadku, koc. Jest jeszcze jedno ćwiczenie, w którym przewidziano piłkę lekarską o masie 3 kg. Ja takiej piłki niestety nie posiadam. Mam piłkę o większej masie, o masie 10 kg, ale jest to za ciężka piłka do tego typu ćwiczeń. Więc w tym jednym ćwiczeniu zastąpię piłkę lekarską hantlą. Pierwszym ćwiczeniem będzie toczenie piłki. Klękamy na podłodze. Stopy z tyłu możemy spleść. Opieramy dłonie na piłce. Prostujemy je. Plecy mamy proste i rolujemy ręce na piłce. W ten sposób. I wracamy do pierwotnej pozycji. To jest jedno powtórzenie. Wykonujemy takich powtórzeń 15. Kolejnym ćwiczeniem będzie szczupak. Przyjmiemy pozycję jak do pompki, z tym, że stopy opieramy na piłce. Pamiętajmy o tym, aby rozstawić dłonie na tyle szeroko, żeby się nie przewrócić. I teraz będziemy przyciągać piłkę do rąk, ale nie będziemy uginać kolan, czyli podnosimy pośladki w tym celu i wracamy do pierwotnej pozycji.
Wykonujemy w ten sposób 10 powtórzeń. Trzecie ćwiczenie to narciarz. Pozostajemy w pozycji do pompki, z tym, że teraz będziemy uginać kolana, przyciągając piłkę do rąk. Uginamy kolana, przetaczamy teraz piłkę na jeden bok, skręcając nogi. To samo robimy w drugą stronę. To było jedno powtórzenie. Robimy takich 15. Ostatnim ćwiczeniem w tej pozycji na piłce będą klasyczne pompki, z tym, że z nogami na piłce. Wykonujemy 10 powtórzeń. Piąte ćwiczenie będzie unoszenie ramion na boki z wykorzystaniem hantli. Kładziemy się na piłce. Łapiemy za hantle z ugiętymi ramionami w łokciach i przenosimy je na boki. Wytrzymujemy tak 2 sekundy i wracamy. Powtarzamy 15 razy. W szóstym ćwiczeniu będziemy przetaczać piłkę leżąc na podłodze. Kładziemy się przed piłką, kładziemy nogi na piłce, rozstawiamy ręce na tyle szeroko, aby mieć jak najstabilniejsze podłoże. Unosimy biodra i teraz będziemy skracać nogi, przyciągając piłkę jak najbliżej pośladków. I prostujemy. To jest jedno powtórzenie. Robimy takich 15. Ostatnim ćwiczeniem w dzisiejszym zestawie treningowym będzie martwy ciąg. W tym celu potrzebujemy małej piłki lekarskiej, bądź tak jak w moim przypadku hantelki. Stajemy przed piłką, nogę zgiętą opieramy na piłce i będziemy opuszczać ciężar do stopy, jednocześnie prostując zgiętą z tyłu nogę. To jest jedno powtórzenie. Wykonujemy takich 8, a następnie zmieniamy nogę. Nie znalazłem informacji w Men's Health, czy ćwiczenia powinniśmy wykonywać codziennie, czy może co kilka dni. Zakładam, że jeżeli cały zestaw jest przewidziany na 28 dni, to możemy spokojnie wykonywać te ćwiczenia codziennie. Zestaw jest sklasyfikowany jako łatwy, który można wykonać w około 15 minut. Zachęcam wszystkich do ćwiczeń. Ja będę starał się robić te ćwiczenia codziennie i mam nadzieję, że po niecałym miesiącu pokażę Wam swoje rezultaty. Opiszę to w kolejnym materiale. Jeżeli Wam się podobało, to kliknijcie łapkę w górę, piszcie w komentarzach, jak wychodzą Wam Wasze treningi, jeżeli ćwiczycie, i zapraszam do oglądania kolejnych materiałów.
Jestem już po 4 tygodniach ćwiczeń na piłce gimnastycznej z programem Men's Health sześciopak ze stali w 4 tygodnie bez siłowni. Jeżeli chodzi o ten sześciopak tytułowy, niestety nie udało mi się go osiągnąć w takim stopniu, jakim bym sobie tego życzył, a powodem tego jest po prostu brak odpowiedniej diety. Cel, jaki został osiągnięty, czyli wzmocnienie mięśni brzucha, to się udało. Faktycznie z tygodnia na tydzień czułem, że moje mięśnie są coraz silniejsze, że coraz łatwiej jest mi wykonywać te ćwiczenia, że coraz łatwiej jest mi balansować na piłce i nie mam kłopotów z wykonywaniem po prostu tych ćwiczeń. Natomiast brak odpowiedniej diety, czyli ustalenia ilości kalorii, jakie potrzebuje mój organizm, żeby osiągnąć cel, czyli odsłonić sześciopak, ten cel podstawowy i do tego jeszcze odpowiednia ilość makroskładników w tych kaloriach, no to nie zostało dopilnowane, w związku z tym nie mogę się pochwalić, że mój sześciopak jest odsłonięty. Jest ze stali, bo jest silny, ale nie jest tak widoczny, jakbym sobie tego życzył. Także polecam, ćwiczcie, ale też pamiętajcie o diecie, bo bez diety, no niestety wzmocnicie mięśnie, ale nie spalicie odpowiedniej ilości tłuszczu. Na koniec tego odcinka chciałem Wam pokazać jeszcze jeden patent, który wykorzystałem z magazynu Men's Health jakiś czas temu, mianowicie jak sobie zrobić własną piłkę lekarską domowym sposobem. Do tego możemy użyć zużytej już starej piłki do koszykówki. Znajdujemy ten koreczek, przez który pompujemy piłkę, przez ten mały otwór. Musimy sobie wziąć jakieś narzędzie, na przykład kombinerki, obcążki, żeby wyciągnąć ten korek, żeby poszerzyć ten otwór. Wsypujemy tam suchy piasek i korkujemy z powrotem. Zapewniam Was, że piasek się nie wysypuje. Piłka w tym wypadku waży około 10 kg, także do takich cięższych ćwiczeń siłowych wykonywanych w domu jak znalazł. Polecam. To już wszystko w tym odcinku. Do następnego. Trzymajcie się, cześć!